Zajmowanie się przeszłością jest autodestrukcją. Ja na przykład swoim pacjentom bardzo często, bo to miałam do czynienia z ludźmi poturbowanymi, ich przeszłość to naprawdę czasami groza. Ale byli na dobrej drodze, żeby zacząć żyć lepiej. I zaczynali żyć lepiej. I ja mówię, jak już nauczysz się nie krzywdzić siebie i innych i wyjdziesz na prostą i będziesz miał przed sobą jasną polanę, a ciągle będzie cię dręczyć tamto, co było, to wtedy do mnie przyjdź, ja cię będę za darmo terapeutyzować do końca życia. Jak człowiek zaczyna fajnie żyć, to przestanie go obchodzić, co było. Wtedy się zajmuje tym, co było, jak nie fajnie mu się żyje. Po prostu.